To jest podcast Zdrowie bez cenzury. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. A dzisiaj zadam popularne pytanie, które jest zadawane pewnie miliony razy codziennie, czyli zapytam, kawa czy herbata? A zapytam dietetyka klinicznego Kamila Paprotnego, który jest dzisiaj naszym gościem.
Dzień dobry.
I oczywiście, panie Kamilu, nie z grzeczności czy z gościnności będę pytać, tylko właściwie co jest lepsze? Kawa czy herbata? Czy rację mają ci, którzy namiętnie piją kawę, czy może rację mają ci, którzy uwielbiają herbatę? Który napój tak naprawdę jest lepszy? Bo słyszymy czasami od chociażby kardiologów, że warto pić kawę, a najlepiej 5 filiżanek dziennie. A kiedyś słyszeliśmy znowu, że no kawa na serce to tak średnio, więc trochę czasami nie do końca jesteśmy przekonani, co my właściwie mamy wybrać, kawę czy herbatę.
Dietetyka jako nauka rozwija się bardzo, bardzo szybko, bardzo dynamicznie i tak naprawdę te wszystkie zalecenia, które były jeszcze kilka lat temu, bardzo często są już nieaktualne i to wprowadza u nas gdzieś tam troszeczkę konsternację, ale przede wszystkim o co chodzi?
Mhm.
To to, że nadążenie nad tym wszystkim, co się dzieje w dietetyce, jest bardzo trudne w takim wypadku. Więc my dalej możemy gdzieś tam słyszeć głosy od wielu ekspertów, że ta kawa może ciśnienie podnosić, że ona będzie działać negatywnie na serce, czy też na wątrobę.
Mhm.
Aktualnie wiemy, że to się troszeczkę zmienia i aktualnie wiemy, że to się całkowicie zmieniło w kontekście tych lat, które minęły, że ta kawa nie jest w taki sposób gdzieś tam negatywnie działająca na nasz organizm, jak dotychczas sądzono.
Mhm.
Co prawda jest kilka gdzieś tam związków, które mogą działać negatywnie, o których sobie powiemy na pewno za chwilkę, ale dlaczego uważam, że kawa może być w wielu przypadkach lepszym zamiennikiem od herbaty, to to, że po prostu ma trochę więcej kofeiny i może nam pomóc po prostu ten dzień ciężki przetrwać.
Mhm.
Co prawda i herbata, i kawa kofeinę zawiera, jest jej więcej w kawie niż w herbacie, też potem zależy jaka herbata, ale najczęściej są to dużo niższe wartości i gdzieś te uczucie zmęczenia będzie po prostu przy kawie później nam doskwierać.
Mhm.
Bo tak działa kawa, bo tak działa kofeina.
No właśnie, ale oprócz wspomnianej kofeiny, co my w tej kawie tak naprawdę mamy?
Praktycznie to samo, co w herbacie, czyli wszystkiego rodzaju związki antyoksydacyjne. Mamy także różnego rodzaju związki oleiste, co prawda my je możemy przefiltrować, to jest bardzo też pomocna sprawa, ponieważ tutaj te związki, które znajdują się w kawie, będą mogły podnosić nam odrobinę cholesterol i tutaj one zostają na papierku, jeżeli my ją przefiltrujemy, taką kawę. Co prawda też wszystko zależy od ilości tych związków, no bo jeżeli to będzie jakiś espresso, to tych związków jest bardzo mało i nie będzie to gdzieś tam negatywnie na nas wpływać. Tego herbata nie ma, więc tutaj to jest plus dla niej. Kawa jednakowoż jest bardzo dobrym napojem, jeśli chodzi właśnie o zdrowie wątroby, szczególnie chroniąc nas przed nowotworami wątroby, a przy okazji właśnie ta kofeina, która będzie nas troszeczkę przygotowywać na ciężki moment w ciągu dnia, ponieważ ona nie pobudza, to jest też bardzo ważna sprawa, a nie pozwala nam się tak szybko zmęczyć. I to jest jej główne działanie. Czy w herbacie jest coś więcej niż w kawie?
Mhm.
Co prawda jest tam związek, który jest określany jako związkiem, który przyspiesza metabolizm chociażby, chociaż tutaj kofeina też tak działa, ale jest tam dodatkowo jeszcze galusan epigalokatechiny.
Mhm.
To jest taki związek, który będzie wpływał bardzo pozytywnie na wątrobę, ale co jest ważne, w nadmiarze, ponieważ my czasami gdzieś sięgając po różnego rodzaju suplementy będziemy mieli problem z tym związkiem, z racji tego, że on będzie działał bardzo mocno negatywnie na wątrobę w dużych ilościach. To też jest bardzo ważna informacja.
No.
Więc tutaj znów musimy powiedzieć o pewnych właśnie ilościach, które my możemy danych napojów wypić.
No właśnie.
Tutaj te 5 filiżanek, o których Pani wspomniała, jeśli chodzi o kawę, ale także o herbatę, jest bardzo ważne. Znajdziemy w tych napojach także związki różnego rodzaju ściągające garbnikowe, które mogą wpływać na wchłanianie różnego rodzaju składników. Więc to też musimy brać pod uwagę, na przykład jeżeli zmagamy się z niedoborem żelaza. To jest ważna sprawa, jeśli chodzi o tak naprawdę wszystkie dwuwartościowe jony, które możemy gdzieś tam spożywać, czyli nie tylko żelazo, ale także chociażby magnez. Chociaż znów możemy przejść płynnie do kolejnego mitu, jako kawa nie wypłukująca magnezu, ponieważ kawa magnezu dostarcza, a nie go tak naprawdę usuwa z organizmu.
O.
Co prawda powiedziałbym tutaj nieprawdę, jakbym powiedział, że nie wypłukuje, ponieważ wypłukuje jak każdy tak naprawdę napój, ale sama jest też jego źródłem, więc zawsze wychodzimy na plus.
A jeśli do kawy dodamy mleka?
To może być dobry pomysł z racji tego, że w kawie znajdują się także związki, które mogą gdzieś tam wpływać negatywnie na nasz organizm i mleko będzie je wiązać.
Mhm.
Mowa tutaj o szczawianach i tutaj wapń, który dodamy razem z mlekiem, może związać te szczawiany i wpłynąć to pozytywnie na aspekty gdzieś tam właśnie szczawianu wapnia i nerek.
Mhm.
Jest to dobra opcja. No znów musimy potem popatrzeć, ile tego mleka jest, u kogo i w jakiej ilości go zastosować, ponieważ osoby, które mają cukrzycę, wypiją sobie kawę z dużą ilością mleka gdzieś tam pomiędzy posiłkami. Może to doprowadzić do gdzieś wzrostu stężenia glukozy.
Mhm. Rozumiem, czyli to nie jest tak, że w ogóle powinniśmy z tej kawy z mlekiem zrezygnować, tylko rozumiem, że też powinniśmy tam z umiarem.
Dokładnie tak. Tak, z umiarem i najlepiej z jakimś posiłkiem.
No właśnie, coś słodkiego do kawy?
Tak się przyjęło, ale jednak jako osoba raczej, która nie pochwala jedzenia słodyczy, powiedziałbym, że z umiarem.
Z umiarem, dobrze, czyli jedno ciasteczko. Nie paczka jedna, tylko jedno ciasteczko. No dobrze. No a czy są takie osoby, które absolutnie już jak jesteśmy przy kawie, to absolutnie kawy pić nie powinny?
Absolutnie, no na pewno są choroby związane z chorobami wątroby, z chorobami gdzieś tam nerek, z chorobami nowotworowymi, z problemami żołądkowo-jelitowymi, które kawa może gdzieś tam zaogniać i tutaj te napoje nie będą, tak samo herbata taka mocna nie będzie polecana.
Mhm.
Jednakże w większości gdzieś tam chorób cywilizacyjnych jest ona raczej zalecana jako produkt w pewien sposób działający bardzo pozytywnie na nasz organizm. Co też jest ważne, jeśli chodzi o kawę i o problemy żołądkowo-jelitowe, jednym z takich głównych czynników gdzieś tam powodujących problemy z jelitami jest kofeina. Więc tutaj wybór tej kawy bezkofeinowej bardzo często pomaga, jeśli chodzi o właśnie gdzieś tam jakieś gazy, jakieś bóle brzucha, przelewania.
Mhm.
Tutaj te kawy bezkofeinowe naprawdę mogą pomóc. A rytuał zostaje, więc to jest jakby też taka najważniejsza sprawa.
No tak.
Czy w kontekście innych chorób refluks jest też taką chorobą, która może gdzieś tam dawać o sobie znać u osób, które piją kawę, szczególnie gdzieś tam czarną czy na pusty żołądek.
Mhm.
I gdzieś tam będzie to podrażniać, czy to przełyk w kontekście właśnie powrotu tego z żołądka, tej treści żołądkowej, czy to właśnie tutaj wrzody, które także mogą gdzieś tam to odczuć, ponieważ kawa znów będzie to podrażniać.
Mhm. A czy to jest prawda, że właśnie przy tych żołądkowych problemach, jeśli pijemy kawę, to właśnie powinniśmy ją pić z mlekiem?
I tak, i nie. To już zależy potem, z jakiego powodu jest problem gdzieś tam chorobowy, ponieważ mleko nie jest polecane przy na przykład nadkwasocie, co by można było pomyśleć, że właśnie będzie działać bardzo pozytywnie, ponieważ będzie zobojętniać środowisko żołądka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jednak tutaj żołądek może się zacząć bronić i gdzieś tam wydzielać większe ilości soku żołądkowego i w długim okresie, gdzieś tam po dłuższym czasie będziemy odczuwać znowu i to nawet mocniejsze dolegliwości.
No dobrze, a czy to samo jest z herbatą, jeśli chodzi o takie przeciwwskazania do picia herbaty?
Najczęściej tak, ponieważ herbata będzie działać bardzo podobnie.
Mhm.
My tutaj też oczywiście mówimy o herbacie, która jest z liści herbaty, tutaj nie mówimy o naparach różnego rodzaju, więc tutaj te produkty mają także kofeinę i ta kofeina także będzie działać podobnie.
Mhm. Rozumiem, a czy na przykład jest różnica, no bo mamy, prawda, chociażby zieloną herbatę, która mówi się, że ona jest zdrowsza, zdrowa, tak? Czy to jest jakaś różnica?
Zawartość różnego rodzaju związków jest różna po fermentacji, więc tutaj zielone herbaty, to samo możemy powiedzieć o zielonej kawie, także tutaj te związki są różne, w różnej ilości, które będą działać pozytywnie, więc jak najbardziej większa ilość polifenoli, większa ilość antyoksydantów w tych gdzieś tam bardziej surowych produktach się znajduje.
Mhm. Mhm. I czy to prawda, że po wypiciu kawy powinniśmy uzupełnić płyny, napić się wody na przykład?
Kawa sama jest płynem, który dość dobrze nawadnia. To też nie jest tak, że ona będzie nas tylko i wyłącznie odwadniać.
Mhm.
No, większość z kawy to jednak woda.
No.
Co prawda tutaj kawa może wpływać troszeczkę bardziej diuretycznie, chociaż ten efekt jest dużo, dużo słabszy u osób, które piją kawę na co dzień. I ja myślę, że to jest taki najważniejszy czynnik, zaraz obok czynników genetycznych, które wpływają na kwestię metabolizmu samej kofeiny, czyli mamy tutaj na myśli gdzieś tam warunki genetyczne związane z metabolizmem wątrobowym, ale także z metabolizmem adenozyny w naszym mózgu, bo to także będzie tutaj działać bardzo, to będzie bardzo ważna kwestia.
Mhm.
I Te kwestie genetyczne będą nam gdzieś tam pomagać w kontekście właśnie metabolizmu kofeiny, przez co kawa działa troszeczkę słabiej, ale znów takie osoby mogą wyciągać wszystko, co najlepsze z takich napojów, właśnie czy to herbaty, czy to kawy. Tutaj właśnie ilość tej kofeiny w herbacie powoduje, że osoby, które gorzej tolerują kawę, czyli mają gdzieś tam takie uczucie niepokoju, jakieś drgawki, nie mają tego po herbacie i dlatego najczęściej oni herbatę wybierają, kawy nie lubią.
Mhm. Mhm.
I to dobrze, no tutaj jakby te dolegliwości nie są zbyt przyjemne i zdecydowanie herbata jest wystarczająca. I tutaj jako efekt diuretyczny też kawy, także herbaty, ważną kwestią jest właśnie kwestia ciśnienia, ponieważ bardzo często obserwowano gdzieś tam w tych początkowych badaniach wzrost ciśnienia u osób pijących kawę.
Mhm. No właśnie.
I to były osoby najczęściej, które albo nie pijały kawy na co dzień, bo my się przyzwyczajamy do tej substancji, jaką jest kofeina, co widoczne jest gdzieś tam w badaniach także w nocy pod kątem takich troszeczkę no, odstawienia tej kofeiny.
Mhm.
I ten mózg to zaczyna wyczuwać, że już dawno tej kofeiny nie było, trzeba byłoby ją w końcu dostarczyć.
Mhm. To prawda.
I tutaj przyzwyczajenie się do kofeiny będzie powodować, że tak naprawdę w dłuższym okresie, z racji właśnie efektu diuretycznego tych napojów, będziemy widzieć leciutki spadek ciśnienia.
Mhm.
On będzie bardzo, bardzo prawie niezauważalny odrobinę, ale jednak jest. Więc tutaj u osób pijących kawę, u osób zdrowych, dlatego kawa jest zalecana w 5 filiżankach jako bardzo ważne źródło antyoksydantów, jako bardzo ważne źródło produktów prozdrowotnych, ale przy okazji właśnie chroniące przed chorobami serca z racji tego efektu.
Mhm. No dobrze. A czy w takim razie, jeśli pijemy kawę, no tak dość często, codziennie, czy to jest rzeczywiście tak, że po kawie nie zaśniemy?
Nie jest tak. Nawet niektóre badania wskazują, że jakby tego efektu problemu ze snem u osób pijących, przyzwyczajonych i szybko metabolizujących kofeinę nie ma. Tutaj też jakby bardzo długo było gdzieś tam było mówione, że ta kofeina spłyca sen. Co prawda ona może gdzieś tam wpływać na płytkość snu, czy na to, jak często będziemy się wybudzać w ciągu nocy. Chociaż znów w najnowszych badaniach tego nie zaobserwowano. I to jest też bardzo ważne, bo to znowu mamy kolejny czynnik, który trzeba odhaczyć, że on prawdopodobnie nie występuje.
I tutaj nawet są bardzo polecane takie rzeczy, jak właśnie wypicie kawy, pójście się przespać, ponieważ tutaj kofeina, zanim zacznie działać, to trochę musi minąć, około 30-40 minut.
Mhm.
I to jest nazywane tak zwaną drzemką kawową, czyli właśnie wypicie, pójście spać, a potem gdzieś tam dostajemy takiego drugiego kopa jakby, oprócz drzemki takiej 15-20 minutowej właśnie z tej kofeiny.
No.
Wynika to z samego działania tej kofeiny, ponieważ kofeina ma bardzo podobną budowę do takiego neuroprzekaźnika, jakim jest adenozyna w naszym mózgu.
Mhm.
On mówi, że nasze mięśnie wykonały pracę. To jest związek, który mówi nam, że jesteśmy zmęczeni.
Mhm.
Kofeina wchodzi w receptory adenozyny, blokując te receptory, przez co ta adenozyna nie może naszemu mózgowi powiedzieć, że jesteśmy zmęczeni. Dlatego bardzo często także sportowcy biorą wyższe dawki gdzieś tam kofeiny w tabletkach, żeby troszeczkę się doładować, żeby zrobić więcej powtórzeń. A dla nas oznacza to, że wypicie z rana kawy po prostu później zrobimy się zmęczeni. I to jest główne działanie też kofeiny, na to też musimy zwrócić uwagę. Co prawda organizm się broni i potem odstawienie kawy jest <laughs> bardzo, bardzo nieprzyjemne, ponieważ wytwarza więcej receptorów adenozyny, ale faktycznie tutaj połączenie tego właśnie potem z przespaniem się po południu, czyli jakby podczas snu my przetwarzamy tą adenozynę, jej nie ma, my ją próbujemy w jakiś sposób podczas odpoczynku usunąć z organizmu. Kofeina pomaga nam po prostu gdzieś tam znowu zablokować te receptory, adenozynę usuwamy i mamy takiego kopa podwójnego, żeby dalej funkcjonować.
Panie Kamilu, czyli podsumowując takie działania, że zacznę żyć zdrowo i przestanę pić kawę, to patrząc, to są trochę takie bez sensu chyba, prawda?
Zdecydowanie kawa i herbata, herbata zielona szczególnie, to są dwa najzdrowsze napoje świata i warto je pić.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli mamy do tego predyspozycję, no bo jakby to jest też bardzo ważna kwestia, czy tak, jeżeli ktoś czuje jakiś tam niepokój, drżenie rąk, tak, albo właśnie nie może zasnąć, to jest gdzieś tam efekt działania kofeiny, ponieważ my inaczej ją metabolizujemy i warto sobie ją wtedy odpuścić, tą kawę.
No tak, jak ktoś się po prostu źle czuje po czymś tam, no to wiadomo.
Może właśnie tutaj herbata, czy taka lżejsza herbata będzie wystarczająca. Też jakby ten metabolizm jest bardzo często dość indywidualny i na przykład niektóre osoby mogą wypić 5 filiżanek, czują się bardzo dobrze, niektórzy mogą wypić 8 filiżanek, dalej nic nie czują, niektórzy wypiją 12, 15, dalej nic nie czują, tak?
Naprawdę.
I tak naprawdę są właśnie osoby, które wypiją 6, nie czują nic, ale 8 już powoduje właśnie gdzieś tam problemy z tym uczuciem niepokoju, więc to jest też bardzo indywidualna kwestia. Tutaj widzimy, że do 5 filiżanek, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że do około 2 kubków w ciągu dnia możemy sobie spokojnie wypić tej kawy.
Mhm.
Dla osób, które piją ją codziennie, tylko i wyłącznie wyjdzie to na zdrowie.
No i proszę Państwa, odpowiedź na pytanie kawa czy herbata jest nieoczywista. Po prostu kawa i herbata, a tak naprawdę to co kto lubi, to może pić i niech pije na zdrowie. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.